Gdy w firmie wprowadzili czterodniowy tydzień pracy, nikt nie protestował. Wszyscy się tego spodziewaliśmy i wiedzieliśmy, że to nie wina naszego pracodawcy i że nic nie może zrobić. Po prostu panowała grobowa cisza. Nie było wesołych pracowniczych rozmów, co druga osoba sunęła korytarzem ze wzrokiem utkwionym w podłodze. Gdy usłyszałem, że ktoś się zaśmiał z jakiegoś żartu, tylko na chwilę wprowadziło to pogodę ducha, bo zaraz przypominało o tym, że tak tu było codziennie i że na długo ta wesołość już nie powróci. I nadszedł ten dzień. Nie wiedząc, jak go przetrwam, postanowiłem pójść na zakupy. Po drodze mijałem pracownicę dyskontu, na której też widocznie wymuszono dzień wolny. Siedziała na ławce i tępo wpatrywała się w przestrzeń. Zdawało mi się, że bezgłośnie mamrocze. Karton, tak jak zwykle? W końcu wróciłem do mieszkania. Pomyślałem, nie wiem, może pogram w jakąś gierkę, choć poczucie braku dotychczasowego wkładu we wzrost P K B wywoływało świadomość, że wszystko to będzie zanieczyszczone przez poczucie winy. Włączyłem laptopa. W rogu pulpitu zobaczyłem ikonkę Excela. To przelało czaro. Załkałem. Dlaczego, skurwysyny, musieliście mi to zrobić? Dlaczego musieliście mi to odebrać?